Witam serdecznie wszystkie wagi na czytaniu horoskopu na miesiąc marzec od osiemnastego lutego do końca marca. Jak zwykle czuję, czyli co Twoje serce czuje, co Ci dyktuje. Wybierz kubkę kart. Serce z kamienia, serce zawieszka i serce kolczyk. Pod każdą z tych serduszek kryje się uczucia, finanse, zdrowie. Wybrać można jedną kubkę. Tu mamy ogólne czytanie i czuję omówimy po ogólnym czytaniu. I zaczynamy. Aura miesiąca dla wagi. Walka. Coś, jakieś trudności, przeciwności losu. Odcinanie się od toksycznych ludzi, sytuacji. Walczenie o kogoś, o coś. Bardzo ciężki miesiąc. Będziecie chcieli, żeby się jak najszybciej zakończył. Oczywiście wśród tych ciężkich chwil znajdą się też radosne, ponieważ jak widzicie te pałeczki kwitną. Więc łapcie się tych małych, radosnych chwil po to, by nabierać sił na walkę z codziennością. Szkoda, że tak ciężki miesiąc przed Wami, ale co nas nie zabije, to nas wzmocni i staniecie się bardziej odporni na wstrząsy. Co przechodzi z zeszłego miesiąca? Takie analizowanie, sprawdzanie, szukanie, czego ja tak naprawdę chcę i co może mi służyć. Dla niektórych dosłownie sprawy urzędowe, sądowe jeszcze się będą wlekły na ten miesiąc. Dla innych jeszcze jakieś spotkania, które nie są wyjaśnione, nie wiemy, co przeważa, która szala i to będzie się ciągnęło za Wami jeszcze. Co nowego przychodzi? Karta wyboru. Będziecie wybierać pomiędzy czy to mężczyznami, czy to kobietami, czy to pracą. I być może stąd tutaj taka ciężka aura, bo nie będziecie wiedzieli, co wybrać. Tylko pamiętajcie, nie kierujcie się pychą, nie kierujcie się własnymi zachciankami, tylko posłuchajcie własnej intuicji i bądźcie wierni zasadom, które do tej pory wyznawaliście. Wasze mocne strony w tym czasie. Radzenie sobie dosłownie w biedzie. Targowanie się o swoje, to potraficie. I z tego skorzystajcie. I wasze słabe strony w tym czasie to chęć zmiany i ktoś może to wykorzystać przeciwko wam i naobiecuje złotych gruszek na wierzbie, a no niby fajnie, no niby ten ktoś może być lekarzem na całe zło, ale będziecie wtedy od tego kogoś czy czegoś uzależnieni. To jest wasza słaba strona. Rada od kart. Nie zdawaj się na innych.
Nie każdy, kto cię wyciągnie z problemu, jest twoim przyjacielem. I rada od kart: kieruj się swoim własnym dobrem, ale nie za wszelką cenę. I teraz czuję, w zależności coście wybrali. Te, którzy wybrali serduszko z kamienia. Uczucia, związki, jakieś rany, jakieś niepokoje, ale jednocześnie uleczenie się z tych ran. Stwierdzenie, że tak naprawdę to nie chcemy cierpieć. I dokonacie zmian w związku, przemian. Osoby, które kogoś szukają, a są samotne, no ja nie wiem, szukacie, nie wiem, bogini? Albo, nie wiem, jakiegoś bóstwa, jeżeli chodzi o kobiety. Postawiliście bardzo wysoko poprzeczkę. A tu nieszczęście gotowe. No, traficie na kogoś ładnego, fajnego, co to zaświeci świecidełkami, a się okaże, że to jest kuku. Nie lepiej związać się z kimś, kto nadaje na tych samych falach? Nie idealizujcie osób nowo poznanych. Zdrowie. Tutaj raczej nie powiedziałabym, żeby było coś źle. Raczej lekko, miło i przyjemnie. Jeżeli już, to raczej jakieś choroby wieku dziecięcego, przewiania, zawiania. No, w takich momentach zostańcie na chwilę w domu. Wyluzujcie tam jeden dzień sobie weźcie wolnego czy urlopu. Finansowo. Powiedziałabym, że stabilnie. Stabilnie, nawet coś może wpaść do skarbonki, więc mogą wpaść jakieś dodatkowe pieniążki. Co jest wami, przed wami ukryte, zakryte? Ktoś, kto chce wami rządzić. Ktoś, kto chce podpisania kontraktu niekoniecznie dla was dobrego. Yy... No tak bym powiedziała raczej, że jeśli podpiszesz kontrakt na kredyt, no to będzie to z korzyścią dla banku, nie dla ciebie. Jeżeli umówisz się z kimś na jakąś intercyzę, to będzie to z korzyścią dla tego kogoś, nie dla ciebie. Więc dokładnie czytaj wszystko. Ponieważ jest ukryte chęć zmanipulowania tobą, rządzenia tobą. Bądź przyjaźnie nastawiony do siebie i innych. Jeśli siebie będziesz akceptował, lubiał i innych będziesz tolerował, to do ciebie może popłynąć szczęście. Modlitwa. Jeżeli będziesz kreował swoją rzeczywistość, to jesteś w stanie zawalczyć o siebie i swoje szczęście.
Opiekunka marzeń. Widzisz, opiekuje się tobą opiekunka marzeń. Marzenia wspólne, dobro, złudzenia. Masz jakieś marzenia? Poproś o spełnienie tych marzeń. Poproś swoje anioły, przewodników i miej nadzieję, że zostaną spełnione. Ale pamiętaj, że jak coś jest takie absurdalne, to na pewno nie zostanie zadziałane, tak? To musi być coś takiego, co jest dla ciebie realne. Nagle nie staniesz się księżniczką, księciem, jutro obudzisz się w bogatym pałacu. Krok po kroczku, po troszeczku, a będzie ci dane. I teraz serduszko, zawieszka. Uczucia, związki i single. Związki. Stałość w uczuciach, to co do tej pory było, razem działanie, współpraca, razem zdobywanie, pokonywanie przeszkód, dbanie o wspólne dobro, rozmowy, planowanie, jak wyjść z problemów, jeżeli takowe są, albo co zrobić razem wspólnie. Dla singli poznanie kogoś, gdzie po prostu będą motylki w brzuszku, tylko to będzie coś fajnego, naprawdę romantycznego, naprawdę cudownego, tylko od razu nie wyobrażajcie sobie, że to już jest ten ktoś na stałe, bo możecie to zniszczyć. Zagłaskać kotka na śmierć. <coughs> Zdrowie. Umiarkowanie. Nie będzie źle, nie będzie dobrze, będzie spokojnie. Jak coś się pojawi, to zaraz się to wyleczycie. Jakieś takie mogą wystąpić niemiłe, nie wiem, katarek, kaszelek, ale za chwilę sobie z tym poradzicie. Finanse. Tutaj będziecie mieli jakieś wybory. Z tym, że żeby dokonać tego wyboru, to musicie dokładnie wszystko przeanalizować, ponieważ zostanie Wam przedstawiona jakaś fajna propozycja finansowa, ale z ukrytym dnem. Więc albo poradźcie się kogoś, albo sami dokładnie wszystko przeanalizujcie, zanim się na to zdecydujecie. Co jest przed Wami ukryte, zakryte lub czego nie dostrzegacie. Kobiety, mężczyzna, który jest bawidamkiem. Mężczyźni, kobieta, która lubi romansować.
Bądź zadowolony ze wszystkiego, co już osiągnąłeś i jesteś obdarzony wieloma talentami, wykorzystaj je. Tu chyba nie trzeba nic tłumaczyć. I ekspansja, rozwój. Zainwestuj w siebie, w nowe możliwości. Pojawi się taka okazja, ale warunek: odetnij się od tego, co ci już nie służy. I metalowy król. Dyscyplina, pancerz, granice. Czyli musisz działać konsekwentnie, jeżeli chcesz coś osiągnąć. Trzymać się ustalonego planu. Nie naginać i nie popuszczać i nie luzować. Ustalić granice i samemu ich nie łamać. I osoby, które wybrały serduszko kolczyk. Uczucia. Dla osób w związkach coś nowego się pojawia na drodze. Zainwestujcie w to coś nowego, czyli nie wiem, wyjedźcie gdzieś, wybądźcie gdzieś, zadziałajcie wspólnie razem, tak? Dzieci zawieźcie do przyjaciółki, jeśli macie, a sami zróbcie se randkę. Po prostu. Dla osób samotnych jest to chowanie się przed uczuciem. Jest to zranienie. Wy byliście zranieni i teraz ciężko wam znaleźć coś lub kogoś, kto może być u was. Jeżeli się zakochujecie, poznajecie kogoś nowego w tym czasie, to automatycznie chcecie, żeby to było do końca życia na amen, a jak ktoś się do was nie odzywa, to chorujecie, zaraz depresja i płacz. Takich sytuacji trochę się może namnożyć. Ta karta przestrzega właśnie przed tym, żeby nie zagłębiać się w rozpaczanie, i bo są inne możliwości, a nie ta jedna, której się uczepicie. Zdrowie. No, zdrowie mogę powiedzieć, że coś, co będzie wymagało o... odosobnienia. Czyli to może być totalne po prostu zmęczenie i wzięcie sobie wolnego, by odpocząć. To jest siadająca psychika i przemęczenie organizmu. Sprawy finansowe. No trzeba będzie po prostu przeanalizować, na co wydać pieniążki. Ponieważ nie będzie ich za dużo, a będą różne potrzeby, a wy musicie tutaj tak przeważyć, co będzie ważniejsze. Bo każdy będzie wyciągał rękę po coś od was. Może warto po prostu olać, za przeproszeniem, tych wyciągających ręce i zadbać o swój własny szczęśliwy los.
Co jest przed Wami ukryte, zakryte? Sprawy urzędowe związane z rodziną. I tutaj się kłaniają rozmowy, żeby porozmawiać z rodziną o jakieś ważne tematy związane z urzędami i pozakańczać sprawy niezakończone. Odważ się zdobywać nowe doświadczenia. Czyli idź do przodu śmiało, tak, i próbuj. Akceptacja, zaakceptuj siebie. Jak zaakceptujesz siebie, to będziesz czuł się lekko i, i naprawdę pociągająco, fajnie. Będziesz atrakcyjny dla innych. Pani lustra. Odbicie, obiektywizm, czyli spójrz w lustro i zobacz, a zobaczysz prawdziwą sytuację, jaka jest. I nie udawaj, że jeżeli o czymś nie mówisz, to tego nie ma. To jest i trzeba to przezwyciężyć. Dziękuję ślicznie i do usłyszenia przy następnym horoskopie.